Niby trochę za późno, ale troszkę o ofiarach, które możemy składać zmarłym duszom. I tutaj możemy użyć na przykład kaszy. Ugotować kaszę. Możemy też dodać do tego kilka kromek chleba. No i co? Możemy też dodać kilka kropel 5, 9, 13 olejku cyprysowego, czy olejku z mirry, czy choćby nawet z pomarańczy. I taką ofiarę w misie odpowiednio do tego przeznaczonej możemy po prostu wystawić na grobie, tak? Pamiętajmy też oczywiście, żeby zapalić znicz, czy też świecę ku czci pamięci zmarłego. To tak w dużym skrócie, jeśli chodzi o składanie ofiar zmarłym.